Witam, z nami Andrzej Gmitruk, legendarny polski trener. Zostało ponad 5 tygodni do walki Piotrka Wilczewskiego z Aminem Asikainenem, a już razem trenujecie, czyli wygląda to wszystko naprawdę tak, jak powinno wyglądać, bardzo profesjonalnie.
To znaczy na pewno tego wymaga przede wszystkim sytuacja, dlatego że walka jest na obcym terenie Finlandii, na hali, której boksował Abraham Frosch. Myślę, że będzie doskonała atmosfera, dlatego że Finowie się solidnie pod względem promocji do tej imprezy bardzo przygotowują. Zresztą człowiek, który to prowadzi, Pekka Maki, którego znam prawie 30 lat, pamiętam go jeszcze jako trenera reprezentacji amatorów Finlandii. Przeżyliśmy wspólnych wiele chwil na zgrupowaniach i w Norwegii, i w Finlandii, i Szwecji. Ma parę pomysłów na odbudowanie generalnie zainteresowania boksem w krajach skandynawskich, co mnie bardzo cieszy. Jest bardzo mocno zaangażowany w cały proces marketingowy przygotowania do zawodów. Byliśmy na konferencji prasowej, która była dobrze zorganizowana. Hala robi rzeczywiście wrażenie. Oni oczekują około 10 tysięcy ludzi na tej walce, a więc to będzie dla Finlandii, gdzie Asikainen jest bardzo popularnym pięściarzem, ma dużo fanów, jest zawodnikiem trudnym, więc do tego, jak powiedziałem, sytuacja wymaga, żeby się solidnie przygotować. Piotrek już jest 3 tygodnie w treningu wytrzymałościowo-siłowym, oczywiście z elementami techniki. Natomiast w tej chwili wchodzimy już w fazę no, taką, w której po opracowaniu elementów technicznych, chodzi głównie przede wszystkim o walkę o Mistrzostwo Europy, realizujemy program treningowy pod przeciwnika. A więc to są już wybrane fazy ataku, obrony, które powinny zaistnieć, zaskutkować podczas walki. Pierwszy szparing już mamy pojutrze, w piątek, a więc przewidujemy 4 tygodnie pełnej takiej cyklu właśnie treningowego w oparciu o szparingi wytrzymałość specjalną na przyrządach. No i ostatni tydzień na regenerację przed walką, tym bardziej, że z tego co wiem, organizatorzy liczą, że mamy tam przyjechać w poniedziałek. Walka jest zaplanowana na 4 w piątek. Ma być trening otwarty, workout, and ma być jeszcze konferencja prasowa, a więc tych 4 czy 5 dni spędzimy w Finlandii, gdzie będziemy już tylko traktowali ten czas jako taki element i wypoczynku po okresie ostrego treningu, no i przede wszystkim przygotowania mentalnego, które jest bardzo, bardzo istotne. Z tego co obserwuję, Piotrek jest bardzo zmotywowany. W każdy trening wkłada bardzo dużo energii, tej fizycznej i psychicznej, co jest bardzo, bardzo istotne. No, Wrocław dla mnie jest bardzo ciekawym miastem, jeśli chodzi o proces treningowy. Trenujemy u Ryszarda Fordyny, za co chciałem mu tutaj serdecznie podziękować. Wokół nas jest sporo ludzi takich, jak powiedziałbym, którzy no, służą mi pomocą i w sferze przede wszystkim organizacyjnej. Klub Maximus trenujemy tutaj 2 razy dziennie.
Trenuje z nami również Mateusz Masternak, który przygotowuje się do następnej obrony tytułu interkontynentalnego IBO. Zaraz powiem parę słów również na jego temat. Trenujemy, jak powiedziałem, dwa razy dziennie. W piątek pierwszy sparring. Myślę, że Piotrek jest na dobrej drodze, aby był dobrze przygotowany, no bo wiadomo, że walka będzie trudna. Asikainen jest zawodnikiem o olbrzymim doświadczeniu amatorskim, prezentuje dobry poziom techniczny, jest zawodnikiem bardzo wymagającym, a dodatkowym elementem, który trzeba brać pod uwagę, to, że będzie boksował u siebie, a więc określony styl taktyki musi spowodować, żeby jego jakby zwolennicy na trybunach mieli najmniej czasu na oklaski. To jest rzecz dosyć, dosyć istotna. Czekamy jeszcze w tej chwili z EBU na wyznaczenie sędziów. To też jest bardzo, bardzo ważny element w tak decydującej walce. No i przygotowujemy się w spokoju. A wracając do Wrocławia, mi osobiście pomogli tutaj przyjaciele, mieszkam w samym centrum, przy Starówce, więc poza treningami mam okazję oglądania pięknej waszej choinki, jeszcze świątecznej, co mnie bardzo cieszy, no i wspaniałej architektury rynku wrocławskiego.
Panie Andrzeju, proszę trochę powiedzieć tym mniej zorientowanym kibicom, jak to wygląda z takiego szkoleniowego punktu widzenia. Siada pan z Piotrkiem, oglądacie walkę Asikainena i pokazuje pan, zobacz Piotrek, tutaj zrobił coś źle, tu zrobił coś dobrze. Tak to mniej więcej wygląda, czy bardziej tutaj już tylko na ringu to jakieś wskazówki są? Czy oglądacie wspólnie te walki? Bo nie wszyscy chcą oglądać walki rywali nawet.
Znaczy różnie to wygląda. No, Piotrek przede wszystkim jest tak zawodnikiem doświadczonym. Ma takie też analityczne bardzo podejście do tego, co robi. Ja obejrzał jego wszystkie walki. My siadamy, powiem uczciwie, w przyszłym tygodniu do wspólnych takich sesji, gdzie będziemy to przeglądać. Ja też chciałbym usłyszeć jego opinię na temat przede wszystkim głównie założeń techniczno-taktycznych, prawda, że dzisiaj Piotrek jest ukształtowanym zawodnikiem, jest tutaj, nie ma czasu na jakieś wielkie innowacje techniczne, natomiast no, są pewne elementy, nad którymi musimy popracować w oparciu o analizę walki Asikainena przede wszystkim, bo to jest rzecz bardzo istotna, prawda? Czyli wybierzemy w końcowej fazie tych przygotowań, znaczy nie w końcowej, no już w przyszłym tygodniu, jak powiedziałem, 4 czy 5 elementów technicznych, które, mówiąc krótko, będziemy bardzo systematycznie powtarzać. Zresztą to robimy już w tej chwili. A po wymianie informacji i moich, i jego ustaliliśmy pewne kombinacje ciosów, które powtarzamy szczególnie w ataku. Jak powiedziałem, ponieważ boksujemy na obcym terenie, 12 rund, więc tutaj wytrzymałość ta specjalna i tempo utrzymania walki musi być bardzo wysokie. Dlatego, że tu trzeba zbierać, jak to się mówi, punkty w każdej rundzie, prawda? Asikainen może nie jest puncherem, ale jest zawodnikiem bardzo niewygodnym, trudnym i tutaj zebranie przewagi w każdej rundzie będzie dosyć istotne w tej walce, żeby od początku narzucić inicjatywę, zmusić przeciwnika do, powiedzmy, czy nie pozwolić mu na realizację jego własnych założeń taktycznych. To jest rzecz podstawowa z takim zawodnikiem, jakim jest Fin.
Czyli to nie jest do końca tak, że zobaczy pan coś w walce Asikainena, jakiś błąd i mówi Piotrkowi, musisz robić tak, tak i tak, tylko po prostu się konsultujecie, on mówi parę zdań od siebie, panu trochę od siebie i gdzieś tam się spotykacie po środku, tak?
No myślę, że tak, na pewno taka wspólna analiza. Zresztą ja nigdy nie podejmuję decyzji samodzielnie, szczególnie zawodnicy w takich walkach jak walka o tytuł Mistrza Europy, czy Mistrza Świata, czy Interconti. To są już zawodnicy na określonym poziomie, mają określony już staż zawodniczy, a więc ich wiedza jest też do wykorzystania. Byłoby dużym błędem i głupotą niekorzystanie z wiedzy zawodników, którzy no, czują najlepiej to, co w ringu jest do realizacji, prawda? Więc ich uwagi i przed walką, i po walce są bardzo istotne, bo to jest taki proces wymiany informacji między trenerem a zawodnikiem i uważam, że to jest rzecz w dzisiejszym procesie szkoleniowym bardzo, bardzo istotna. Piotrek ma duże doświadczenie, myśmy rozmawiali na temat przygotowania wytrzymałościowo-siłowego. Szereg elementów zostało jakby nowych wprowadzonych do jego treningu, chociażby po to, żeby pewne rzeczy, jak to się mówi, zrealizować techniczne, bo to jest 12 rund, a więc jeśli zakładamy dużą intensywność walki, to znaczy on musi być bardzo dobrze przygotowany pod względem wytrzymałościowym, pod zmianem tempa, a przede wszystkim czas restytucji jest bardzo ważny. Minuta musi dawać, każda minuta między rundami musi mu dawać szansę na utrzymanie tej intensywności w następnych rundach. I to jest dla nas jeden z takich podstawowych założeń, jeśli chodzi o motorykę tej walki, prawda? To nie możemy sobie pozwolić na odpuszczanie, na balansowanie czy przestoje w czasie 3 minut, dlatego że, no, jak mówię, no, każdą rundę trzeba po prostu zapisać na swoje konto. Na pewno Asikainen będzie, to jest zawodnik, który też będzie zwracał na to uwagę. Zresztą Pekka Maki, jak powiedziałem, to jest doświadczony nie tyle promotor w tej chwili, który pełni taką rolę, ale bardzo trener, który ma z Asikainenem długi kontakt miał i ma, a więc to jest też duża wiedza, więc tutaj te przygotowania idą, jak to się mówi, po jednej, po drugiej stronie, myślę, że przy całkowitej i głębokiej analizie.